Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Rozmawiamy dzisiaj o uchwale w dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin Jarosława Marka Rymkiewicza. Jarosław Marek Rymkiewicz jest jednym z tych twórców, których ciężko jednoznacznie zakwalifikować i stwierdzić, jako kogo przede wszystkim go dziś honorujemy. Czy jako poetę, czy pisarza, czy jako eseistę, czy dramaturga, tłumacza, czy badacza literatury. Ale we wszystkich tych rolach odciskał na polskiej kulturze swoje piętno i we wszystkich należał do najlepszych w swoim fachu. Należy do czołówki najwybitniejszych polskich poetów ostatnich dekad, a jak wiadomo, na tym polu panuje akurat szalona konkurencja. Przez długie lata był jedną z najważniejszych postaci Instytutu Badań Literackich Polskiej Akademii Nauk, a to instytucja, w której pracuje elita naukowców zajmujących się polską kulturą. Jako eseista i pisarz osiągał nie tylko mistrzostwo stylu, ale też mistrzostwo wzbudzania zainteresowania, dyskusji, zachwytów, jak i kontrowersji. Niezależnie od tego, czy pisał o Mickiewiczu, o wieszaniu zdrajców, czy o płonącej w powstaniu Warszawie. Obok jego książek po prostu nie przechodziło się i nie przechodzi się obojętnie. Choć jego droga polityczna była skomplikowana, to wiele osób pamięta go przede wszystkim jako autora Rozmów polskich latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku i jednego z tych intelektualistów, którzy w najważniejszym momencie nie bali się stanąć po stronie solidarnościowej opozycji. Jarosław Marek Rymkiewicz był osobowością niejednoznaczną, ale twórcą jest jednoznacznie wybitnym. Nawet jeśli są osoby, które niechętnie patrzą go, nie, niechętnie patrzą na honorowanie go przez polski Sejm, to chyba nie znajdzie się taka, która podniesie argumenty przeciw, argumenty przeciw odnoszące się do wagi jego dzieł, jakości poezji, erudycji książek naukowych, wpływu jego esejów na polskie dyskusje o historii, o tożsamości i pamięci. Jarosław Marek Rymkiewicz był takim specyficznym twórcą, którego Gazeta Wyborcza mogła pozywać, ale nie mogła nie dać mu nagrody Nike. Nieczęsto zdarza się postać tej rangi, która esejem o Samuelu Zborowskim jest w stanie rozgrzać całe polskie życie kulturalne albo zdobywać najwyższe poetyckie laury wierszami o tym, że zobaczył Boga w koszu na śmieci przy stacji kolejki W K D w Milanówku pod Warszawą. I to ostatnie to nawiązanie do z kolei mojego ulubionego wiersza z elementem kolejowym w tytule. Koło Partii Razem będzie głosowało za tą uchwałą. Dziękuję.
Dziękuję.